Dzień dobry Państwu, Paweł Ziółkowski. Dzisiaj przyszedłem do Was, żeby opowiedzieć o rozliczaniu przychodów osiąganych za granicą. Szanowni Państwo, stało się. Co się stało? No, historia kołem się toczy, powoli, powoli, ale możemy żegnać się z ulgą abolicyjną. Zanim przejdziemy do tematu, do głównego wątku naszego dzisiejszego spotkania, przypomnę, czym będziemy się dzisiaj zajmować. Opowiem Państwu o ograniczonym i nieograniczonym obowiązku podatkowym, o tym, jak się określa rezydencję, o jakie są metody unikania podwójnego opodatkowania, o tym, jak było do końca zeszłego roku, jak jest obecnie z ulgą abolicyjną. No i może się uda na koniec wymyśleć jakieś sposoby, jak tego podatku w Polsce uniknąć, oczywiście zgodnie z prawem. To nie będzie obejście prawa, to nie będzie unikanie opodatkowania. Będą to po prostu legalne metody, które możemy zastosować w celu takiej, no, nazwijmy to wprost, optymalizacji podatkowej. Zaczynamy. Szanowni Państwo, kto to jest rezydent? Rezydent to taki typ, który żyje, mieszka, przebywa tutaj w Polsce. Jeżeli on jest polskim rezydentem, to ma obowiązek rozliczać się w Polsce nie tylko z polskich przychodów, ale to fajnie brzmi, słuchajcie, to naprawdę bardzo mi się podoba. Szykując się do szkolenia, czytałem jakiś artykuł i tam po prostu zwrot, który mnie powalił, czyli także z dochodów światowych, prawda? No człowiek światowy, prawda? No, był za miedzą, światowy człowiek, nie? I się nie zaginało, tak nawiązując do Konopielki. Ale wracając do tematu. Generalnie rezydent to jest ten, który mieszka w Polsce. W rozumieniu podatkowym, zaraz do tego dojdziemy. Podlega on pod nieograniczony obowiązek podatkowy, co oznacza, że mówiąc fachowo, w Polsce powinien rozliczać się ze wszystkiego, co zarobi, gdziekolwiek by nie zarobił. Czy w Polsce, czy za granicą, rezydent rozlicza się w Polsce. Nierezydent z kolei. Nierezydent w Polsce rozlicza się tylko z tego, co w Polsce zarobi. Czyli jeżeli zarobił w Polsce, to tu się powinien rozliczyć, jak nie, to nierezydent zarabiający poza granicami jest poza zakresem zainteresowań naszego fiskusa, no chyba że fiskus wymyśli sobie nową interpretację, a tutaj fiskus potrafi, oj potrafi, to co fiskus potrafi wymyślić jako interpretację, to naprawdę to jest sztuka, to To naprawdę to nie jest łatwe do opowiedzenia. Przepisy precyzują przy tym, co należy rozumieć przez pracę wykonywaną w Polsce. I tutaj przez dochody uzyskiwane w Polsce w ten sposób, nie pracę, przez dochody uzyskiwane w Polsce. I tutaj co my mamy? Mamy na przykład przez takie dochody, przychody rozumiemy to, co zarobimy z pracy wykonywanej na terytorium Polski. Z pracy wykonywanej na terytorium oznacza oczywiście stosunek pracy, czyli tutaj mamy przychody pracownicze. Jeżeli praca jest wykonywana w Polsce, co do zasady powinniśmy płacić podatek w Polsce. Działalności wykonywanej osobiście na terytorium Polski. Umowy zlecenia, dzieła, kontrakty menedżerskie, członkostwo w zarządzie, sportowcy, trenerzy i tak dalej, publicyści i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj wszystkich wrzuciliśmy do jednego worka. Mamy także z działalności gospodarczej prowadzonej u nas, jak najbardziej tak, z położonej na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej nieruchomości, praw do takiej nieruchomości. Słuchajcie, no kiedyś, kiedyś, kiedyś to było w zupełności wystarczające i komu to przeszkadzało? Jakiś czas temu ustawodawca postanowił trochę namieszać i dopisał jeszcze parę punktów. Mianowicie papiery wartościowe, przeniesienie własności udziałów, akcji i tak dalej, i tak dalej. 6, 6a, dlatego że tak jest w ustawie, zachowałem po prostu punktację z ustawy po to, żeby było łatwiej znaleźć to później w artykule 3. Ustęp 2b. No i mamy w końcu ten punkcik siódmy. Punkcik siódmy, który nam bardzo bruździ. Dlaczego? Bo on mówi tak. Z tytułu należności regulowanych, w tym stawianych do dyspozycji, wypłacanych lub potrącanych przez osoby fizyczne, prawne, jednostki organizacyjne mające miejsce zamieszkania, siedzibę lub zarząd na terytorium Polski, niezależnie od miejsca zawarcia umowy i wykonania świadczenia. Słuchajcie, można się spotkać z takim poglądem, że w tym momencie, jeżeli polska firma zawrze umowę zlecenia, która będzie wykonywana, no żeby było egzotycznie, w Bangladeszu, która będzie wykonywana w Japonii, w Kanadzie, w Meksyku, nieważne. Ten zleceniobiorca w ogóle nie będzie przyjeżdżał tutaj do Polski. On będzie, no przedstawiciel handlowy, on będzie sprzedawał nasze produkty tam na miejscu. No, może? No, kto Boga temu zabroni? Pewnie, że tak. Jest taka szansa. Można spotkać się z poglądem, że w tym momencie na podstawie tego punktu 7, artykuł 3 ust. 2b punkt 7, należy w Polsce odprowadzać podatek. Tyle tylko, że przepisy doprecyzowują, że tutaj tak naprawdę bierzemy pod uwagę to, co jest w artykule 29, z wyjątkiem tego, co było w punktach wcześniejszych. Skoro umowa zlecenie jest wymieniona w punkcie drugim, działalność wykonywana osobiście, w tym umowa zlecenie, to tu jest wyjątek od zasady i tu jest zlecenie powinno być opodatkowane w Polsce tylko wtedy, gdy jest w Polsce wykonywane. No takie jest moje zdanie. Natomiast na rynku można spotkać różne opinie na ten temat, ale to nie jest temat dzisiejszego spotkania.
Miejsce zamieszkania. Tu już będzie istotna rzecz, no bo od tego miejsca zamieszkania zależy bardzo dużo. Miejsce zamieszkania wyznacza nam to, czy jesteśmy rezydentem, czy nie rezydentem podatkowym. Co wyznacza nam miejsce zamieszkania? Miejsce zamieszkania wyznaczają nam takie dwa kryteria. To jest pobyt i ośrodek. Ośrodek interesów życiowych, czyli centrum interesów osobistych lub gospodarczych. No to po kolei. Najpierw pobyt, bo tu jest trochę łatwiej. Wcale nie. Pobyt wcale nie jest łatwy. Dobra, w przypadku Ukraińca pobyt jest w miarę łatwy. W przypadku Amerykanina jest bardzo łatwy. O co chodzi? Obywatele krajów nieunijnych, chociaż nawet nie Amerykanina, ale dobra, tak czy siak, obywatele krajów nieunijnych mają obowiązki związane z przekraczaniem granicy. No tak? Oni mają paszport, mają stempel w paszporcie i według tego stempla my możemy oceniać, kiedy on tę granicę przekroczył. I my możemy według tego oceniać, ile on dni przebywał w Polsce. Tymczasem my jesteśmy w strefie Schengen. I w tym momencie cudzoziemcy z krajów unijnych objętych strefą Schengen nie mają stempla w paszporcie. No tak? Nie ma kontroli granicznej, no chyba żeby COVID. Efekt jest taki, że no, zdarza się, w szczególności w miejscowościach przygranicznych, że mamy ten transfer siły roboczej. Pierwszy raz z tym się spotkałem w Cieszynie, mianowicie pracownik mieszkał od firmy, o Boże, z 800 metrów w linii prostej. Tylko miał do przejścia jeden most. O jeden most za daleko, prawda? No można by tak powiedzieć. Bo ten jeden most świadczył, że on przekraczał rzekę. A rzeka jest granicą i to bynajmniej bardzo istotną granicą, bo w tym momencie czeski Cieszyn i polski Cieszyn to <laughs> de facto są dwa różne miasta, należące do dwóch różnych krajów. Efekt jest taki, że ten cudzoziemiec świadczył pracę w Polsce. On codziennie przekraczał granicę, przebywał w Polsce no ewidentnie dłużej niż 183 dni. Zgodnie tam z wykładnią OECD jest powiedziane, że każdy nawet krótki pobyt to już jest jeden dzień. No dobra, ale to w tym momencie on więcej dni mimo wszystko przebywał u siebie, chyba, niż w Polsce. Poza tym tak, niepełny dzień, no większość dnia przebywał w Czechach, no bo zakładam, że tu było 8 godzin, plus dojście, wyjście, resztę dnia spędzał u siebie. Co do zasady, czyli no, można by przyjąć, że będzie z tym problem. Nawet, czyli tutaj mogą być problemy techniczne w strefie Schengen i wbrew pozorom to, co od strony faktycznej jest bardzo ostre, to od strony prawnej, dokumentacyjnej może być bardzo trudne do wykazania. Chodzi właśnie o ten pobyt. Ośrodek interesów, o mój Boże, to już w ogóle jest czarna magia. Dzielimy go na centrum interesów osobistych i gospodarczych. Dobra.
Centrum Interesów Gospodarczych. To jest akurat proste. Ja tutaj najbardziej lubię stosować terminologię ubezpieczeniową, mianowicie rozporządzenie unijne 883 przez 2004 zawiera takie dwie fajne definicje, które tu są idealne. Mianowicie osoba wykonująca pracę zależną i osoba wykonująca pracę na własny rachunek. I wszystko na temat. Praca zależna to jest zarówno stosunek pracy, jak i umowy cywilnoprawne. Czyli wykonuje coś dla kogoś. Natomiast praca na własny rachunek to jest przede wszystkim działalność gospodarcza, ale także jakieś wolne zawody, prawda, wykonywanie czynności nieuznawanych za działalność gospodarczą, na przykład komornik nie jest uznawany za przedsiębiorcę, ale jest traktowany jak przedsiębiorca w zakresie PIT, ZUS. Także no, tutaj mamy te wszystkie sytuacje. Czyli krótko mówiąc, Centrum Interesów Gospodarczych ja definiuję jako miejsce, gdzie ktoś robi dla mnie przelewy. Ja go bardzo lubię z tego tytułu, że on robi te przelewy, no ale to jest to miejsce. Natomiast Centrum Interesów Osobistych, co to jest? No to jest takie miejsce, no gdzie ja mam Centrum Interesów Osobistych? No ja bym powiedział tak, to jest takie miejsce, gdzie mam żonę. Jakby ktoś mógł powtórzyć mojej szanownej małżonce, że wymieniłem ją na pierwszym miejscu, będę wdzięczny. Ale tak, gdzie mam żonę? Gdzie mam dzieci? Prawda? Gdzie mam znajomych? Gdzie mam ulubioną restaurację, póki co zamkniętą z powodu COVID? Gdzie moje dzieci chodzą do szkoły? Gdzie jest ten mój kawałek świata, prawda? Gdzie jest ta moja ojczyzna? Gdzie czuję się najlepiej? Gdzie jestem najbardziej związany z tematem? Problem w tym, że można to mieć w dwóch miejscach. Tego żonie